Dobry wieczór, witam serdecznie. Moim gościem jest doktor Tomasz Rożek, popularyzator nauki. Nauka to lubię, witam serdecznie.
Dobry wieczór.
A zaczynamy od najważniejszego dziś pytania, czyli pytania o nowego selekcjonera, a może dokładniej o to, czy istnieje jakaś matematyczna formuła, która może pomóc Polakom w odniesieniu zwycięstwa w barażach z Rosją, a potem też w tych następnych barażach, żebyśmy w końcu weszli tam, gdzie mamy wejść.
Z całą pewnością także piłka nożna podporządkowuje się prawom między innymi fizyki, a, a fizyka posługuje się matematyką. Natomiast wydaje mi się, że w trakcie gry to nie czas na analizy matematyczne albo na przypominanie sobie wzorów, to wszystko musi być w nogach, więc w skrócie mówiąc trzeba po prostu dużo ćwiczyć.
Trzeba dużo ćwiczyć, żeby tą fizykę piłki mieć w nogach, ale jak wiemy, Polakom to się specjalnie nie udaje.
To właśnie.
My mamy taką piosenkę nawet, nic się nie stało. Więc chciałem się zapytać jeszcze raz fizyka, czy może masz jakąś radę dla polskich piłkarzy, poza tym, żeby ćwiczyli, bo to mam nadzieję wiedzą, na przykład jak, no, jak rozkładać siłę uderzenia, żeby ta piłka odpowiednio trafiła.
Wszystko zależy od odległości od bramki. Czasami trzeba kopnąć słabo, żeby się dobrze podkręciła. Wiesz co, stawiasz mnie w trochę niezręcznej sytuacji, dlatego że ja się na piłce niespecjalnie znam, więc, a wychodzę z założenia...
Ale na fizyce się znasz, ja się pytam o fizykę, a nie o piłkę.
Tak, no właśnie, natomiast wychodzę z założenia, że niezręczne jest doradzanie komuś, kto przynajmniej tak chce wierzyć, zna się dużo lepiej ode mnie, więc poradziłbym jeszcze raz to samo, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć.
To jeszcze pytanie dotyczące geniuszy w piłce nożnej. Skąd się biorą? Tak naukowo, skąd się biorą geniusze w tej, w tej grze? W ogóle wszędzie skąd się biorą?
Jeżeli w piłce nożnej jest podobnie jak w innych dziedzinach, między innymi dziedzinach nauki, takich jak fizyka czy matematyka, to to jest nałożenie wielu różnych rzeczy, z całą pewnością pewnych predyspozycji, także szczęścia, predyspozycji czyli talentu, także szczęścia, ale przede wszystkim ogromnej pracowitości. I teraz w zależności od tego, kogo się pyta, to można usłyszeć, że te proporcje pomiędzy szczęściem, pracowitością a talentem, one się różnie układają. Niektórzy mówią, że to jest pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, a inni mówią, też słyszałem takich mistrzów w swoich dziedzinach, którzy mówią, że talent to jest tylko dziesięć procent, a dziewięćdziesiąt procent to jest ciężka praca.
Rozumiem, że nie udzielisz mi odpowiedzi, jak jest na pewno, więc przechodzimy do pogody, bo każdy lubi porozmawiać sobie trochę o pogodzie, niż Nadia, który przyniósł wichurę, która zdemolowała ostatnio bardzo wiele miejsc w Polsce, już sobie poszedł. To już wiemy, że sobie na razie poszedł, ale czy takie zjawiska pogodowe będą nas czekać w zimę, w tą zimę jeszcze częściej?
To jest trochę tak, że, że mówiąc o pogodzie trzeba patrzeć na to statystycznie. Nie da się na podstawie jednego wydarzenia, jednego zdarzenia, jak chociażby ten, to zdarzenie, o którym przed chwilą wspomniałeś, na jego podstawie nie da się wyciągać żadnych wniosków. Nie można powiedzieć, że ten niż pojawił się dlatego, że zmienia się klimat, ale też nie można powiedzieć, że z całą pewnością te dwie rzeczy nie mają z sobą nic wspólnego. Dopiero długie obserwacje pewnych procesów i obserwacje tak naprawdę trendów pozwalają powiedzieć, czy cokolwiek się zmienia, czy nie. Więc ja bym powiedział tak, w najbliższych latach albo w kolejnych latach, patrząc na um, jakiś czas wstecz, możemy się spodziewać coraz większej ilości zarówno ekstremalnych zdarzeń pogodowych, jak i takich zdarzeń, które są wyjątkowo silne, wyjątkowo energetyczne, dlatego że ocieplenie klimatu to w skrócie zainwestowanie czy skumulowanie większej ilości energii w atmosferze. Ta energia, ona jakoś musi się uwolnić, stąd nie tylko w Europie, ale w wielu miejscach na świecie dokładne dane pokazują, że liczba ekstremalnych zdarzeń pogodowych po prostu się zwiększa. Natomiast to nie będą zdarzenia jakieś takie, które nigdy u nas nie występowały. To nie będzie tak, że nagle u nas pojawi się coś, z czym nigdy nie mieliśmy do czynienia. Raczej to będzie tak, że to, co znamy, na przykład ulewy, na przykład wichury, będą pojawiały się częściej i będą bardziej dotkliwe.
No ale burze śniegowe, czy burze ze śniegiem to nie jest coś, co standardowo w Polsce mieliśmy. Nie mówię, że nigdy nie było, ale to jest jednak coś, co zdarzało się, znaczy szczerze mówiąc, za mojego dzieciństwa nie pamiętam. To jest oczywiście żaden dowód naukowy, raczej anegdota, ale nie pamiętam burzy w czasie śnieżycy.
No wiesz, to jest też trochę tak, że nasza pamięć jest dosyć mocno ulotna, a czas, w którym, a czas kiedy,
A jesteśmy już obaj starszymi panami i mamy Alzheimer, znaczy ten <laughs> demencję.
wiesz, nawet gdybyś, nawet gdybyśmy byli o połowę młodsi, to dalej pamięć jest ulotna, a musimy jeszcze pamiętać o jednym zjawisku dosyć ważnym. Ten świat, który dzisiaj mamy, świat, w którym jeżeli coś się stanie w malutkiej miejscowości gdzieś nad morzem, to dziesięć minut później, pięć minut później możesz o tym przeczytać na drugim końcu Polski. To jest świat sprzed zaledwie kilku ostatnich lat. Zmierzam do tego, że z całą pewnością burze śniegowe, burze w środku zimy się zdarzały, choć masz rację, że oczywiście jest to zjawisko stosunkowo rzadkie. Natomiast w przeszłości one się mogły zdarzać, a my mogliśmy o tym po prostu i najpewniej żeśmy o tym po prostu nie wiedzieli, dlatego że tego typu zjawiska one nie pokrywają ogromnych obszarów, one raczej się zdarzają lokalnie. W związku z tym nawet jeżeli wystąpiły lat temu trzydzieści, dwadzieścia czy pięćdziesiąt, to niekoniecznie o tym wszyscy wiedzieli.
To teraz pytanie o to, jak to się, jak to wyjaśnić, bo jak się myśli o globalnym ociepleniu, to człowiek myśli po prostu temperatura pójdzie w górę. Taki przeciętny człowiek będzie cieplej, sympatyczniej, ładniej. Będzie znowuż można wino w Polsce uprawiać. No są miejsca, gdzie można je uprawiać. To Robert Mazurek wie najlepiej, Podkarpacie, ale kiedyś prawie cała Polska mogła uprawiać winnicę, więc będzie fajnie. A ty mówisz, że ocieplenie klimatu w gruncie rzeczy, nie tylko ty zresztą, oznacza tyle, że będą rozmaite kataklizmy, które i tak znamy, ale w wersji gorszej i że pewne rzeczy będą niezwykle drastyczne. Dlaczego ocieplenie klimatu wiąże się z kataklizmami, które mogą na nas przyjść?
Chcąc być bardziej ścisłym, a w zasadzie bliżej ustaleń naukowców, ja wolę mówić o zmianach klimatu niż o ociepleniu klimatu, bo ocieplenie klimatu rzeczywiście kojarzy się z tym, o czym przed chwilką powiedziałeś, że będziemy mieli słoneczną Hiszpanię. Jeżeli o tym rozmawiamy w środku zimy, to w zasadzie trudno by było znaleźć kogoś, kto by nie chciał, żeby było cieplej. W tej nazwie ocieplenie klimatu drzemie taka narzucająca się gdzieś sugestia, że cała ta zmiana polega tylko na tym, że po prostu coś przesunie suwak na termometrze o stopień, dwa czy o pięć stopni. W rzeczywistości to podniesienie temperatury to jest najmniejszy chyba problem, chociaż mamy coraz częściej i znowu to nie jest kwestia jednego lata czy dwóch lat z rzędu, ale patrząc na statystyki mamy coraz więcej ekstremalnie ciepłych dni latem, co przekłada się także na komfort życia um, albo wręcz śmierć osób szczególnie na to narażonych, więc osób starszych, osób chorych, szczególnie w miastach. Natomiast ta zmiana klimatu, czy te zmiany klimatu, to nie jest tylko i wyłącznie zmiana temperatury. To jest, to są także na przykład zmiany zjawisk pogodowych.
I tym wnioskiem musimy skończyć naszą przygodę w radiu R M F, ale zostajemy oczywiście w radiu internetowym R M F dwadzieścia cztery, a także na stronie R M F dwadzieścia cztery kropka P L i w mediach społecznościowych.
Jeżeli mówimy o zmianach... Okej.
Przypomnę, naszym gościem jest doktor Tomasz Rożek. No i wróćmy do tego pytania o, to, o te ekstremalne sytuacje pogodowe, które się pojawiają. To nie jest tylko cieple.
Tutaj jedną rzecz jeszcze muszę dodać, jeśli mi pozwolisz.
Tak.
Mówimy o globalnych zmianach klimatu, czyli nie powinniśmy na to patrzeć tylko jako na coś, co występuje na terenie czy Europy Środkowej. To, że zmiana temperatury u nas wyniesie stopień dwa lub trzy, to mogłoby się wydawać to bardzo niewiele. Natomiast jeżeli teraz podobne zmiany, a w zasadzie one są nawet większe, pojawią się w miejscach, gdzie na przykład są lodowce, to nagle okazuje się, że ta niby niewielka zmiana powoduje, że spora część wody słodkiej, bo lodowiec to woda słodka, spływa do morza albo do oceanu. To z kolei zaburza prądy oceaniczne, które z kolei są gigantycznym takim pasem transmisyjnym niosącym energię. I nagle z tej zmiany temperatury, takiej niewinnej, stopień, dwa w lewo czy w prawo, w zasadzie trudno odczuwalnej nawet, ale my mówiąc o stopniu czy dwóch, mówimy o statystycznie w ciągu całego roku. Nagle to powoduje totalne zachwianie całej równowagi. I znowu w takich sytuacjach wiele osób powie, no i co z tego? Znaczy zmiany klimatu, one przecież pojawiały się w przeszłości. Mówiłeś o tym, że przecież wino żeśmy...
No właśnie, o to chciałem się zapytać. No Grenlandia była zieloną wyspą, więc wszyscy mówią, no to jak była, to było dużo cieplej.
Tak. To, to nie do końca tak było. To był trochę taki chwyt P R-owy, wiesz, żeby tam ściągnąć ludzi. To nie do końca było tak, że, że mediów nie było, ale był pewien wiking, który bardzo chciał namawiać, namówić ludzi, żeby z nim tam popłynęli, więc nie mógł im powiedzieć, że tam jest bardzo zimno i jest zaledwie skrawek lądu, więc mówił, że tam jest zielono.
Ale wtedy mediów nie było, no bez przesady, no kto miał...
Jedna z hipotez mówi, że to właśnie stąd się wzięła nazwa Grenlandii. Natomiast mówiąc o tych trendach, musimy patrzeć na wiele różnych rzeczy. Ta zmiana, którą my teraz obserwujemy, ona jest inna od wszystkich poprzednich. A jest inna dlatego, że nigdy wcześniej w geologicznej historii Ziemi nie, klimat nie zmieniał się tak szybko. I to jest coś, co ją odróżnia. Nie sam fakt, czy jest zmiana, czy nie, tylko tempo tej zmiany. I to ma ogromne konsekwencje, ponieważ w przeszłości przez to, że tempo zmian było dużo, dużo wolniejsze, nieporównywalnie wolniejsze, między innymi przyroda miała czas na to, żeby się do niego dostosować, do tych zmian dostosować. Dzisiaj tego czasu niestety nie ma.
No ale zmiany były też bardzo głębokie. Ja pamiętam takie zapiski historyczne, bardziej mnie historia interesowała zawsze niż fizyka, o Bałtyku, który zamarzał tak bardzo, że żeby przewędrować między Polską a Szwecją, to można to było w zimę zrobić spokojnie. Jeszcze na środku, na czas zimy stawiano gospodę, żeby można się tam było, karczmę, żeby tam się można było zatrzymać.
Nie. Nie, nie, nie. To jest rzeczywiście często powtarzany, często powtarzana historia, ale ona nie ma absolutnie nic wspólnego z prawdą. Jedyne, co czasami zamarzało, Jedyne, co czasami zamarzało, to były cieśniny duńskie, a te karczmy, które były budowane, one rzeczywiście były budowane na lodzie, który był, którym był skuty Bałtyk, natomiast te karczmy były bardzo blisko brzegu.
Jak z tą Grenlandią.
W skrócie mówiąc, jak mocno przysypało, jak mocno przymroziło, to między miastami hanzeatyckimi łatwiej było poruszać się po zamarzniętej wodzie, po zamarzniętym lodzie niż starać się przejść przez, przez lasy przysypane, więc tam rzeczywiście budowano, ale to było stosunkowo blisko brzegu.
No tak, ale w tej chwili nikt by nie zbudował karczmy nawet blisko brzegu, bo jest jednak cieplej, czyli te zmiany były.
Nie ma absolutnie żadnych... To prawda. Tak, oczywiście, że były. To jest zawsze kwestia tylko i wyłącznie tego, w jakim tempie one się pojawiały. Te zmiany, które obserwujemy teraz, to tempo zmian jest bez precedensu.
No właśnie o to chciałem się pytać, czy wiemy, skąd się biorą te zmiany? Bo to też jest takie pytanie, które bardzo często pada w takiej, w takiej debacie. Jeśli wiemy, że to się działo wcześniej, jeśli wiemy, że także działanie Słońca ma na to wpływ, a wiemy, że, że pewne ma, to czy wiemy, skąd się biorą obecne zmiany? Mówiąc inaczej, czy możemy rzeczywiście przypisać pełną odpowiedzialność za ten proces człowiekowi?
Możemy powiedzieć, że zmiany, które dzisiaj obserwujemy, które obserwujemy, no nie tylko dzisiaj, ale od kilkudziesięciu lat, a jak niej przyjrzeć, to, to od ponad stu, one są wynikiem większego stężenia gazów cieplarnianych w atmosferze. Gazów cieplarnianych głównie mam tutaj na myśli dwutlenek węgla i metan. Dwutlenek węgla mocno związany z produkcją energii i transportem, czyli z reakcją spalania paliw kopalnych, a metan mocno związany z produkcją żywnościową, czy z rolnictwem ogólnie.
A czy możemy zatrzymać ten proces? Bo to jest drugie pytanie, które się pojawia, bo, bo oczywiście dużo się o tym mówi, że będziemy mieć zieloną energię, że wszystko zmienimy, no ale Chiny nie przechodzą na zieloną energię. Państwa afrykańskie, o czym wielokrotnie mówisz zresztą w swoich także programach, państwa afrykańskie nie mają żadnych powodów, czy państwa latynoskie, żeby ograniczać spalanie, czy wycinanie drzew, bo one robią to samo, co zrobiła na przykład Irlandia, z której właśnie wróciłem, czy no może nie ona zrobiła, tylko Brytyjczycy zrobili w Irlandii to kilkaset lat temu. W tej chwili Irlandia jest, no nie jest miejscem, gdzie jest pełno drzew, no po prostu, ale była takim miejscem, tylko one zostały przerobione na statki, na różne inne rzeczy przerobione. Więc mówiąc inaczej, czy możemy zatrzymać ten proces?
Nie znam odpowiedzi na to pytanie. Na pewno możemy go zwolnić. Patrzę na ten proces, patrzę na to, o czym teraz rozmawiamy, jak dziennikarz naukowy, a nie specjalista klimatolog. Myślę, że precyzyjniej by odpowiedział na to ktoś, kto rzeczywiście zajmuje się badaniem klimatu. Na temat tego, jak bardzo da się to zatrzymać albo jak bardzo da się to zwolnić, toczą się debaty, natomiast debaty nie toczą się na temat tego, już się nie toczą, czy powinniśmy cokolwiek robić, czy powinniśmy stwierdzić, no trudno, mleko się rozlało, to żyjmy sobie dalej tak, jak żyliśmy dotychczas. Takiej debaty już nie ma od dosyć dawna, więc nie odpowiem Ci na pytanie precyzyjnie, co konkretnie zrobić, żeby zatrzymać, mając pełną świadomość tego, że nie da się, absolutnie nie da się dzisiaj i nie tylko w krajach, które się rozwijają, ale już nawet, ale także oczywiście w krajach rozwiniętych, chociażby w takich jak Polska, czy chociażby w takich jak Niemcy, nie da się po prostu z dnia na dzień zatrzymać emisji dwutlenku węgla.
Przekonał cię film Nie patrz w górę? Oglądałeś w ogóle?
Oglądałem ten film, szczerze mówiąc, nie do końca rozumiem nad tym filmem, dlatego że chociaż problem, który on poruszał, jest bardzo ważny, ja momentami w ogóle miałem takie, takie wrażenie, że to jest film dokumentalny, widząc pewne mechanizmy chociażby działania mediów. I mówię to z pełną odpowiedzialnością, jako ktoś, kto w mediach pracuje od wielu, wielu lat. Niestety tak to wygląda. Natomiast ten film <laughs> moim zdaniem był średnio zrobiony. Mogę sobie wyobrazić, patrząc na chociażby listę aktorów, wybitnych aktorów, że można go było zrobić po prostu lepiej.
Zmieńmy temat. Czujesz się ojcem sukcesu w Wieluniu?
Cieszę się, że mogłem zabrać głos. Cieszę się, że, że przez to, że, że mam większe zasięgi w internecie niż statystyczny Polak, ten głos był lepiej i głośniej słyszalny.
A burmistrz już do ciebie zadzwonił?
Nie zadzwonił i nie sądzę, że zadzwonił, nawet nie odpisał na mój list z propozycją, więc, więc nie mam specjalnych oczekiwań, że zadzwoni.
Dlaczego zaangażowałeś się w tę sprawę? Dlaczego, dlaczego uznałeś, że trzeba, żeby dziennikarz naukowy zabrał głos w sprawie rozrywki, której, jak rozumiem, specjalnie nie podzielasz, bo nie podejrzewam cię o to, żebyś obserwował walki M M A.
Nie. Wiesz, mi nawet nie chodziło o to, znaczy ja wielu rzeczy nie podzielam, ale w niewielu sytuacjach zabieram głos. Nie podzielam e, miłości czy jakiejś fascynacji e, takim widowiskiem, gdzie dwie osoby obijają się po twarzach, e, między innymi po twarzach.
No właśnie.
Natomiast, no, jakby to powiedzieć, jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś, um, jeżeli kogoś to kręci, to ja mogę tego nie podzielać, po prostu tego nie oglądam. Natomiast e, tym razem postanowiłem zabrać głos nie z powodu samego M M A, tylko z powodu Słowika, który, e, bossa pruszkowskiej mafii, który został tam wyniesiony na piedestał, siedział na tronie, był elegancko ubrany, zwracano się do niego per boss i próbowałem sobie wyobrazić, co czują rodziny albo bliscy rodzin, które zostały mocno poszkodowane przez mafię pruszkowską.
Nie przekonuje mnie absolutnie to, o czym mówił pan burmistrz Okrasa, cytując fragmenty Pisma Świętego, że trzeba wybaczyć, że, że ktoś, kto odsiedział karę, może zacząć od początku. Tak, może, o ile kara jest adekwatna, o ile jest krucha.
No, dodajmy, że tam jest jeden element, on jest, został zwolniony z aresztu, bo uznano, że nie będzie już przeszkadzał w dalszym śledztwie. To nie oznacza, że on za te przestępstwa jeszcze nie pójdzie siedzieć dalej. To też jest jakby zupełnie co innego, więc, on, więc to bardziej skomplikowana historia.
To prawda, to prawda, to prawda. No ale takie, ale te detale, jak widać, panu burmistrzowi gdzieś tam umknęły. Ja w liście, który najpierw wysłałem do burmistrza, a później nie dostając żadnej odpowiedzi, postanowiłem go upublicznić. Napisałem, że w zasadzie całe moje zawodowe życie to jest jedno wielkie staranie się o to, żeby pokazywać dobre wzorce, o to, żeby rozwijać, o to, żeby poszerzać horyzonty. I tak naprawdę to wszystko, co pan burmistrz chciał zrobić w, w swoim mieście, to było jedno wielkie zaprzeczenie tych wartości, które są dla mnie ważne i właśnie dlatego postanowiłem do niego napisać list. Postanowiłem poprosić go o to, żeby zrezygnował z pokazywania kogoś, kto powinien być antybohaterem. Zaproponowałem to, pokażmy w takim razie prawdziwych bohaterów, bo tym się zajmuję, czyli naukowców. Poszerzmy horyzonty młodego pokolenia, bo to jest niezmiernie ważne. Czy ta propozycja została przyjęta? Trudno mi powiedzieć, bo nie mam bezpośredniego ani pośredniego kontaktu z burmistrzem. Natomiast, natomiast no cieszę się, że, że krótko po upublicznieniu tego mojego listu, bo chyba w dobę, może, może troszeczkę więcej, rzeczywiście pojawiła się informacja, że ta gala się nie odbędzie.
A nie masz takiej obawy, że ci młodzi ludzie, którzy teraz mogliby z tego skorzystać, to na pytanie o to, kim chcą zostać w przyszłości, były takie badania w roku dwa tysiące piętnastym, amerykańscy chłopcy odpowiadali na pierwszym miejscu, to i tak jest dobra odpowiedź, sportowcem. Na drugim miejscu było nie wiem, na trzecim był strażak, to też dobry, zacny zawód, a dopiero później, daleko później był inżynier i astronauta.
O, to
Naukowca w tej, na tej liście nie było w ogóle. To był rok dwa tysiące piętnasty. W tej chwili byłoby pewnie na pierwszym miejscu może youtuber, może podcaster, może ktoś taki.
byłby youtuber, dlatego że ja znam takie wyniki badań przeprowadzane przez producenta klocków Lego zresztą wśród dzieci w kilku miejscach na świecie z roku dwa tysiące dziewiętnastego, o ile dobrze pamiętam, więc w kraju takim jak Chiny na pierwszym miejscu był inżynier, później był naukowiec i chyba nauczyciel.
W krajach cywilizacji zachodniej był youtuber na pierwszym miejscu. Więc czy ja się obawiam? Wiesz, to jest troszeczkę tak, my nie mamy za bardzo wpływu albo nie mamy wielkiego wpływu na to, jaką drogę wybierze nastolatek, jeżeli nie odrobiliśmy zadania wtedy, kiedy on był kilkulatkiem. I ja myślę naiwnie, czy staram się naiwnie i przyznaję się całkowicie otwarcie, że to jest naiwne myślenie, tylko że ja innego myślenia nie potrafię w sobie wzbudzić. Że powinniśmy małymi kroczkami, małymi, bo te duże, one się okazują czasami spektakularne, ale niespecjalnie skuteczne. Powinniśmy dbać o to, żeby antybohaterowie się nie pojawiali, a żeby bohaterowie się pojawiali i żeby to oni byli w tej, w tej takiej masowej, powiedzmy, czy intuicji, czy, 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 czy wspomnieniu, czy, czy w tym wszystkim, co chcemy, żeby w głowach naszych dzieci pozostawało. Więc nie pozostaje mi nic innego, tylko tymi próbować tymi małymi kroczkami, na tyle, ile potrafię, wzbudzać zainteresowanie i pokazywać dobre wzorce.
Ale, ale bywa też tak, że niektórzy bohaterowie są równocześnie w oczach innych antybohaterami. No i to posłużę się przykładem naszej wielkiej noblistki Marii Skłodowskiej-Curie, która oczywiście naukowcem była wybitnym. No ale miała w życiu taki moment, kiedy media, dodajmy media francuskie, no zmieszały ją z błotem, określiły ją antybohaterką i było nawet zagrożony, był zagrożony ten moment odebrania przez nią nagrody, Nagrody Nobla. Wprawdzie Albert Einstein i francuskie, i nie tylko francuskie feministki ją wsparły, ale afera była gruba, tak bym powiedział. Romans z żonatym mężczyzną, czwórki dzieci.
To prawda.
No to nie było takie proste.
To prawda, to prawda, nie ma kryształowych bohaterów, nie ma ludzi, którzy nie mają jakiejś skazy. Cała historia była jeszcze dosyć mocno rozdmuchana nie z powodu tego, że to był romans, tylko dlatego, że ona była Polką i była kobietą. I to był główny powód nagonki. Ona wtedy już była bardzo, bardzo znaną osobą. Była na progu do Francuskiej Akademii Nauk. Panowie, tam nie było kobiet wtedy, panowie we Francuskiej Akademii Nauk bardzo starali się znaleźć jakikolwiek pretekst, żeby jej nie przyjmować i mimo tego, że była profesorem Sorbony, mimo tego, że była laureatką Nobla, dzięki temu mogli jej nie przyjąć i mogli mieć czyste ręce i powiedzieć: skandalistki nie przyjmuję.
I tym wnioskiem kończymy. Tomasz Rożek, doktor Tomasz Rożek, popularyzator nauki. Nauka to lubię, był naszym gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.